Witam was w kolejnym już jedenastym odcinku naszej serii Zagrajmy w Sniper Elite V dwa. Dzisiaj kończymy misję pod tytułem Wieża Tiergarten. Jak widzicie, zaczynaliśmy z tego punktu co ostatnio. Mieliśmy drobną przerwę w nag-, mie-, y, w wrzucaniu odcinków. Nie nagrywałem, y, tak, bo nie miałem czasu. Ale tą serię w, w najkrótszym jak-, czasie już powinniśmy skończyć. Przynajmniej tak mi się zdaje. Z-, zależy, jak długa ona jest. Ale myślę, że nie jest długa z tego, co wiem, y, z tamtego snajpera pierwszego, który też nie, y, nie był za długi. To mi się zdaje, że <clears throat> ten dłuższy od niego nie będzie. Przynajmniej tak mi się zdaje. Ale to zobaczymy. Jak wiecie, musimy udać się na dźwig. Nie wiem dokładnie, co mamy tam zrobić, ale na razie się tam udamy. Niech podejdzie do niego. Trzech nie żyje. I to w takim miejscu się fajnie ułożyli, że nawet ich za bardzo nie widać. Chyba że tędy zejdziemy na dół i dołem dalej pójdziemy. Może nas nie zauważyli. Bo jak wiecie, musimy udać się do dźwigu, jak już mówiłem przed chwilą. A dźwig jest po tamtej stronie. O, mam jakieś przejście. Zobaczymy, co tutaj jest. Eee, nic ciekawego. Przejdziemy dalej. Po drugiej stronie coś jest. Jakiś budynek. Nie wiem, co tam jest. Ale dobra. Może później się dowiemy.
Na razie jako takiego alarmu nie wstrzeli i tak to jest, mamy dobrze nawet na razie, bo przynajmniej nie mam takiego rozgłosu. Tak to by wrzeszczeli, wiecie, tam. A jak już jest misja, to mogę ją cicho, jak naj, cicho zrobić, znaczy jak najciszej zrobić, to właśnie tak ją próbuję robić. Tylko że by czasami tutaj było, by się dało przejść. Tu się nie da, może potem wejdziemy. Ale nie. To szybko się cofniemy. Podbiegniemy tam. Do tych schodów, które były gdzieś tutaj. O, są. I tu już pójdziemy cicho, żeby nas nie usłyszeli. Niestety. O! Jesteśmy przy dźwigu. Przynajmniej tak mi się zdaje. Bo na mapie tak mi coś wskazuje. Mam nadzieję, że nie zdąży się za bardzo nakrzyczeć. W sumie gdzie jest ten dźwig? Tu gdzieś niby. Podejdziemy tam. Na razie tutaj nie ma jako takich Niemców. Tamten strzela. I się nami nie zajmuje. Ale dobrze. Jak widzicie, to są skrzynie jakieś, które były prawdopodobnie przez ten dźwig przenoszone. Jak widzicie, już wiedzą, że tutaj jesteśmy. I nas szukają. Idź tam, idź. Poszedł. Podejdziemy do tego dźwigu, gdziekolwiek on jest.
Mam nadzieję, że już za niedługo przestaną nas szukać. O, znaleźli jednego. I już... I właściwie już mamy po cichej misji. Będziemy musieli <clears throat> ich już chyba porozwalać. Nie wiem czasami, czy ten dźwig nie był gdzieś na dole. Nie mam zielonego pojęcia. Bo tamci, co sobie strzelają, to akurat nam nie przeszkadzają, bo oni nawet się nami nie zajmują. To chociaż tyle. Tam coś jest. Ten nas zauważył. Tu coś mamy. Nie wiem nawet, co to jest. Udaj się do pomieszczenia dźwigu. Z drugiej strony mamy to pomieszczenie. Tak, to musimy iść tutaj. To tędy pójdziemy. O ile się da dalej przejść. Tędy się coś da iść. Będziemy go elimin- będziemy wszystkich eliminować po kolei. Najlepiej jak najbardziej po cichu. Dobra. Zdech, zdech. Będzie.
Jest właśnie problem taki mały. Będę musiał wszystkich przeszukiwać. Bo nam w naszym Wellordzie się broń, znaczy broń, amunicja się kończy. No dobra, mamy już dziewięć. To gdzieś tutaj. Do pomieszczenia dźwigu. To wejdziemy na dół i może tutaj będzie to pomieszczenie. Bo na górze go nie widzę. Tutaj też go nie ma. To tutaj chyba, gdzie my byli wcześniej, jest ten dźwig. Moment. Tu nie możemy iść. Tam też nic nie ma. No, tu coś jest. Idziemy dalej. Tak, gdzie tu nam, tu nam ta kropka pokazuje. O, właśnie doszliśmy. Jest. Zaliczone cele mamy. Co mamy dalej zrobić? Wyeliminuj Mullera, tak? Mullera, a tak, gdzie on jest? Gdzieś tam był. Dobra, stąd wszystkich będziemy strzelać. Niech będzie. Jest. Udało nam się go zabić. Opuść obszar. Nie wiem, do kogo oni strzelają. Ale na pewno myślą, że to my. Ale chyba tędy nie wyjdziemy. O, tu jest wyjście.
Tu ich będzie dużo. I nie wiem, czasami tu nie będziemy musieli wziąć pepeszy naszej.
Stirb, du Schwein! Er ist es! Stirb, Abschaum! Du kannst nicht gewinnen! Stirb, du Hund! Angriff! Er ist es! Stirb, Abschaum!
I zaraz chyba wezmę to M P czterdzieści. Bo jak widzicie, w naszej pepeszy mamy coś k-, koło sześćdziesięciu naboi. Będę musiał strzelić, żeby zobaczyć. A na, na razie strzelać nie będę. O, mamy, mamy już troszkę więcej. Tu coś pisze. Ale tutaj się nie da. Musimy opuścić obszar. E, chwilunia, chwilunia, chwilunia. Musimy iść, y, tutaj. Gdzieś tam, czy tutaj? Chyba po schodach. Chwilka, chwilka. Moment. Nie wiem, czy tędy iść. Chodź, albo nie, pójdziemy tędy może. Sprawdzimy. Bo tutaj są niby schody na dół. A jesteśmy praktycznie na szczycie wieży, to tędy byśmy zeszli. Tutaj jak będą pojedyncze oddziały, jakich jeden lub dwóch, to tam nawet będzie.
Sucht weiter! Findet ihn! Haltet die Augen auf! Kontakt!
No. I co, jest tu jeszcze jakiś Niemiec? Lub tego podobny?
O nie, to musimy zejść z tymi schodami w dół. W takim razie się kręcimy w kółko.
Gib auf!
Komm raus, Scharfschütze!
Haltet ihn auf! Töte den Eindringling! Waffen bereit! Du kannst nicht gewinnen! Greif den Feind an! Der Scharfschütze! Er ist es!
Sucht ihn!
Der Scharfschütze! Deckung! Feuer!
No i dobra. A nie tutaj. Tutaj. Przy okazji zbieramy amunicję do M P czterdzieści. Nie tu. Tutaj. O, wyszliśmy chyba.
Er ist hier irgendwo. Komm raus, Scharfschütze! Ich werde dich finden. Die Augen auf. Du bist hier irgendwo.
Nie wiem, skąd oni biją, ale musimy wziąć, wziąć nasz karabin. Niezawodny.
Schaut euch um. Sucht weiter.
No i opuszczamy obszar. I tutaj kończymy misję na wieży.
Jak i skończymy ten odcinek, yy, mamy dwadzieścia jeden tysięcy punktów, strzały dziesięć z lunetą, ofiary po cichu jedenaście, obu-, ofiary ładunków wybuchowych osiem, czyli naszych granatów. Celność strzału mamy nawet dużą. Ja tu się, tutaj się z wami żegnam. Zapraszam was do oglądania kolejnych odcinków z, z tej serii i do subskrybowania mojego kanału, do komentowania. Dziękuję za uwagę. Cześć.